Dziś przedstawiam Wam jedne z ciekawszych oraz droższych rękawic dostępnych na rynku, czyli Knox Handroid. Knox słusznie określa swój produkt nie jako rękawice motocyklowe, a jako protektor dłoni. Wzmocnień, przeszyć i dodatkowych warstw skóry jest bardzo dużo i rzadko kiedy konkurencja może pochwalić się lepszymi zabezpieczeniami. Przyglądając się handroidom, na początku zwrócimy uwagę na specyficzne ochraniacze palców. Wygląda to trochę jak szalona praca studenta biomechaniki. Na pewno pomysł z egzoszkieletem sprawia, że palec niezależnie od stopnia ugięcia chroniony jest zawsze tak samo na prawie całej długości. Elastyczne wzmocnienia są niewrażliwe na zginanie, więc czasem nic nie powinno się z nimi dziać. Rozbudowany ochraniacz kostek posiada ładnie wyglądającą lotkę z logo Knoxa. Niestety jest ona delikatna i wygląda na to, że po solidniejszej glebie nic z niej nie zostanie. Nie ma tutaj też żadnych argumentów, że spełnia jakąś praktyczną funkcję, więc równie dobrze mogłoby jej tam po prostu nie być. Wewnętrzna strona dłoni zabezpieczona jest skórą z kangura oraz specjalnymi sliderami. Plastikowe wstawki nie tylko chronią przed uderzeniem, ale zabezpieczają też nadgarstek przed złamaniem podczas wypadku i szlifowania po asfalcie. Pasek na nadgarstek jest odpowiedniej długości i po jego zapięciu nie ma szans, aby rękawica zsunęła się z dłoni. Standardowo dla produktów wyścigowych pasek ten zabezpieczono dodatkową warstwą skóry. Handroid ma rozbudowany protektor na mankiecie. W kilku torowych rękawicach z tak solidną ochroną rzep potrafił kiepsko trzymać i rozpinać się podczas jazdy. Mając zapięcie boa jesteśmy pewni, że nic się samo nie odepnie. Do tego regulacja żyłką jest płynna, a ściągacz po drugiej stronie zapięcia również dopasowuje się do ciała. Stopień zapięcia jest też widoczny na specjalnej podziałce na mankiecie. Na koniec mocnym plusem jest łatwość zapinania i odpinania. Mogłoby się wydawać, że obsługa rzepu jest jeszcze prostsza, ale mając na dłoni bądź co bądź grubą warstwę skóry, nasze zdolności manualne są pogorszone i w praktyce łatwiej jest zapiąć system proponowany przez boa. A teraz najważniejsze, jak jeździcie w handroidach? Produkt Knoxa bardzo pozytywnie zaskoczył. Jak na rękawicę z tak rozbudowaną ochroną, wyczucie motocykla jest nadzwyczaj dobre. Palce nie są ani za krótkie, ani za długie. Wystarczyły też tylko dwa dni jazdy, aby skóra idealnie dopasowała się do dłoni. Dla niektórych minusem może być brak wentylacji, choć podczas jazdy ani razu nie było nam zbyt gorąco. Trochę dziwi też brak połączenia małych palców u dłoni. W większości dobrych sportowych rękawic mały palec jest chroniony dodatkową warstwą skóry przed naderwaniem. Knox nie wiadomo czemu nie zdecydował się na coś takiego. Podsumowując, jeżeli Was tylko stać na wydatek osiemset złotych, naprawdę szczerze polecamy. To jedna z lepszych rękawic do jazdy na sportowym motocyklu, zarówno po drodze, jak i po torze.